Ćwiczenie to być może nie jest dla wszystkich, ponieważ dotyczy świąt, a święta dla wielu osób kojarzą się z czymś przyjemnym, z czymś relaksującym, z oderwaniem od rzeczywistości, od codzienności, od pracy i z czymś ekscytującym. Odwiedza się rodzinę, zasiada się przy stole, zjada się przepyszne, niecodzienne potrawy i dla wielu osób jest to czas pełen radości i entuzjazmu. Jednak nie dla wszystkich święta właśnie wiążą się czy kojarzą z czymś takim. W niektórych rodzinach nie było dobrze, nie było spokojnie, czy była przemoc, czy była jakaś dysfunkcja, było po prostu ciężko. I te relacje rodzinne nie są takie ciepłe i serdeczne, więc takie spotkania mogą się okazać pełne stresu, pełne napięcia i jest to po prostu trudne. Także ćwiczenie to właśnie przeznaczone jest dla takich osób, które czują się w ten sposób, które czują, że spotkanie się z rodziną będzie pełne napięcia, być może nawet lęku, być może złości, być może bezsilności, ponieważ niekiedy pewne rzeczy są nierozwiązane w tych relacjach rodzinnych, doszło do jakichś krzywd i nigdy się o tym nie mówiło, nigdy to nie zostało wybaczone. Człowiek nieraz cały czas z tym w środku chodzi i musi potem usiąść przy stole i udawać, że wszystko jest w porządku, i udawać, że cieszy się tymi świętami, a w środku tak naprawdę jest jakaś część, która krzyczy i wcale nie czuje się taka szczęśliwa. Jeśli jesteś taką osobą, która ma nie najlepsze wspomnienia z dzieciństwa, z przeszłości i nie są one jeszcze rozwiązane do końca i powodują napięcia wewnętrzne, a jednak zgadzasz się, aby zachować tradycję i spotkać się z rodziną, pomyśl sobie o tym, jak się czujesz, myśląc o spotkaniu rodzinnym przy stole świątecznym, opukując punkt gamma. I kiedy jesteś już gotowy, zacznij opukiwać punkt karate i powtarzaj. Mimo że czuję ten ogromny stres, kiedy myślę o świętach, to jest dla mnie takie trudne, żeby usiąść przy stole i udawać, że wszystko jest w porządku. To teraz akceptuję siebie i wszystko to, co czuję.
Mimo że czuję ten ogromny stres. Wręcz boję się tej wizyty u rodziny. Boję się, że będę się źle czuć w środku. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję ten ogromny stres. Kiedy myślę o świętach i o wizycie u rodziny, to teraz akceptuję siebie i wszystkie swoje uczucia. I brew? Boję się tego spotkania. Bok oka, bo spotkały mnie te wszystkie rzeczy. Pod okiem to było takie nie fair. Pod nosem i w ogóle na to nie zasłużyłem. Broda i cały czas we mnie siedzi ta krzywda i ból. Obojczyk i nikt mnie nawet za to nie przeprosił, ani tego nie uznał. Pod pachą, a ja mam teraz siedzieć i się uśmiechać. Głowa, jakby wszystko było w porządku. Brew, nie wiem, jak ja sobie poradzę przy tym stole. Bok oka, wydaje mi się, że to może być ponad moje siły. Pod okiem, chcę dochować tradycji, bo to jest dla mnie ważne. Pod nosem, ale czuję ten wewnętrzny opór. Broda, to jednak wybieram spokój. Obojczyk, to jest mój czas. Pod pachą, niezależnie od tego, co kiedyś mnie spotkało, głowa, wybieram spokój i relaks w te święta. Brew, nie pozwolę już, żeby ktokolwiek, bok oka, zniszczył mi ten czas. Pod okiem uwalniam się chociaż na ten świąteczny czas. Pod nosem od tego, co mnie kiedyś spotkało. Broda, wybieram radość w tym świątecznym czasie. Obojczyk, nawet jeśli ten ktoś obok mnie siedzi. Pod pachą nie pozwolę, żeby to mnie zniszczyło.
Głowa, bo przecież udało mi się dojść aż tutaj. Brew, teraz ja decyduję o tym, jak się czuję. Bok oka i wybieram wolność przy tym stole świątecznym. Pod okiem akceptuję, że niczego nie muszę. Pod nosem nie muszę wybaczać tym ludziom. Broda, nie muszę ich wcale kochać za to, co zrobili. Obojczyk, wybieram spokój. Pod pachą, to jest mój czas w te święta. Głowa, i nie pozwolę już, żeby ktokolwiek mi go zepsuł. Brew, niezależnie od tego, co mnie spotkało. Bok oka, wybieram wolność od tego i od tych wszystkich osób. Pod okiem zasługuję na to, żeby mieć dobry czas. Pod nosem, teraz to ja wybieram, jak się czuję. Broda, teraz już mogę odzyskać moją moc. Obojczyk, już nie muszę jej oddawać i czuć się jak skrzywdzone dziecko. Pod pachą, bo już nim nie jestem. Głowa, teraz mogę wybierać. Brew i wybieram ten czas. Bok oka, aby był dla mnie dobry i mimo wszystko radosny. Pod okiem nie dlatego, że zmuszam się do siedzenia przy stole. Pod nosem, ale dlatego, że wybieram wolność. Broda, niezależnie od tego, gdzie jestem. Obojczyk, wolność od tego, co mnie spotkało. Pod pachą, wolność od tych wszystkich trudnych emocji. Głowa, bo nie chcę już być więcej ofiarą kogokolwiek. Brew, akceptuję siebie i wszystko to, co czuję. Bok oka, chcę pamiętać, że niczego nie muszę. Pod okiem, bo nie jestem już małym, zależnym dzieckiem. Pod nosem uwalniam resztki tego stresu i tego lęku przed świętami. Broda, bo teraz jestem już osobą dorosłą, która ma moc. Obojczyk, mogę się już czuć na równi. Pod pachą, nie muszę z niczego rezygnować. Głowa, po prostu wybieram siebie i moje święta w środku mnie.
I głęboki oddech. Mam nadzieję, że święta te okażą się całkowicie dobre i pozytywne, a ja odwiedzę Was znowu po nowym roku z nowymi ćwiczeniami. Wszystkiego dobrego.